Hello, e, ja jestem Porżeczka, no i witam was w, takiej, w takim let's playu z, nie, z niezobowiązującej gry e, Happy Wheels. To jest mój pierwszy let's play na tym kanale i no, e, zaczynamy z takiej sobie flaszówki właśnie. E, no. E, dlaczego mam taki głos? Dlatego, że nie chcę ujawniać swojego prawdziwego głosu i nie, nie przerabiam głosu swojego w żadnym programie. Po prostu umiem tak mówić. E, no to zaczynamy. E, sobie wybierzemy jakiś poziom z tych, no i dobra, może ten. Albo wiecie co, rating sobie zrobimy. Eee, na, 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 e, co my tutaj? Nie, o, o właśnie, Pogomena sobie ustawimy, bo to fajne jest, takie Pogo Stickman, o. Ojej, no, no. To musimy tak. Zaczekajcie chwilę, ja zmienię sobie jeszcze głos, tak, tak, żeby było fajniej, tak, um, no. No i, no i, no coś się o, zlagowało. Eee, hehe, no. No, zlagowało się, ale e, zaraz wracam. E, no, witam was ponownie, właśnie muzyka tutaj zagłusza, to sobie ściszymy. E, sound options, e, nie mute sound, tylko, no nie da się. No to jest chamskie właśnie w tej grze, ale już dobra, się wyciszyła sama. Um, dobrze, mm, ojej, coś się stało znowu. Ale nie, tak jak nie może być. Nie może tak być. Yy, Vehicular Guy. Może to się załaduje, a ja w tym czasie sobie przyniosę coś do picia. Ojej, ojej, coś się nie ładuje. Yy, dobra, to fail mój fail. Um, ja, ja wrócę za jakieś sekundzie, sekundzie, sekundzie. Za, dajcie mi sekundę. Hehe, witam was z powrotem. No, już się otworzyło wszystko ładnie. Wszystko się otworzyło i już gram właśnie w taki level dziwny. E, I właśnie taki jest problem, że ja tego nie umiem. E, e, to spację, e, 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 nie da się. No niestety nie da się. No to wychodzimy z tego beznadziejnego levela. E, exit to menu. E, pogramy sobie może na takim ma... Ojej. E, przepraszam was. To moja wina. Jestem głupi. E, dobra. Pogramy sobie może na takiej mapce. E, dobra, Rainbow Road. Hihi, zagramy sobie. No, no, da. Ja, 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 ja. O, e! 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 No, No, nie. O, jest. To się, to się załaduje zaraz i będziemy mogli... O, znam tę mapę. E, ktoś ją nagrywał chyba już. E, ale dobra, nieważne, może zaczniemy od tej po prostu tak. Ojej, prawie byśmy wpadli do dziurki. E, dobra. Mogą być niekontrolowalne dźwięki. Ha. Ha. Ojej, ja tam mam szkila. Oj, ojej, oj, jest, nie widzę, kapelusz mi zasłania widok. O, murzyny mnie atakują. Au, ała, ała, ała. O, no, no. Dobra. No, no i papuga mnie nie zaatakuje? Dobrze, dobra, papuga. O, ja, ja, Robinson Crusoe się czuje. No, ojej, Snake był. No. Jej, wygrałem! Exit to menu. Ojej, znowu jestem głupi. E, no przepraszam was. E, stop this glitch. Dobra. E, f, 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 f. O, Pogoman. I like Pogoman. No, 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 I like Pogoman. I, I like Pogoman. I, I, I like Pogoman. I, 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 I like Pogoman. Hehe. No, no, no. Oh, I like. No, no, so, why? Why? Oh, no. Why? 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 I like Pokemon! What? I, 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 no. Nie. O, jestem głupi, no wybacz. Happy Wheels idea! Wow, wait for, uh, wait five seconds for screen, for screen. Yeah, I'm flying, I'm flying, I'm flying. Hey. Yoo-hoo, I'm flying! Whoa! Comment level! Interesting. Dobra. Idziemy, dwa, siędź. Nie. No, to dobry pomysł, no. Ale e, chcemy akcji, chcemy, chcemy, tak. Wszyscy chcą akcji, tak. E, exit to menu. Ojej, znowu jestem głupi. O, ja zawsze jestem głupi. Ła, pogo kurs, ja jestem, ojej, ja jestem prof pogo. Ła, ziap, ojej, ej, the, the fa. Nice, I'm nice. E, fajna mapa. Ła, oj, nice, znowu nice. No, mogliby się trochę postarać. E, no.
I, i, no dobra. Nice! Kolejne nice. No wymyślcie coś oryginalnego, a nie tylko nice i nice. Nice! Kolejny nice! Uhu, haha, haha, uh. Hu, o, ałe. Łe, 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 łe. Nie, nie da się. No nie, myszka, jestem nubem. Myszkę na ekranie zostawiłem. Nubastwo. No, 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 no. A jestem pro, jestem pro. Uhu. Nice! A teraz będzie? No, teraz nie będzie. O, teraz będzie. Nice. Kurna, same nice. Ja. Oh, nice. Ja to wombo combo zrobiłem takie. Tutaj. Ła, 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 he, he. He, he, ła, e. Dobrze. O, o, to tu teraz. O, ja, ja, what the fuck? Nie da się chyba. O. Jej. Ale dlaczego? Dlaczego? Ha, ha. Nie! Nie, no, nie, nie, no, no, o, do tyłu, do tyłu. He, o, ja mam, mam pomysł. O, to już jest koniec, to ja, ja chcę przejść. Chcę, chcę. Ja, no, klawiatura mi się rozwala. No chcę, chcę. What the fuck? Oj, ojej, przepraszam. Moją niezręczność. No to koniec, niestety. Ale to ma być dynamika, ludzie! Ludzie, dynamika. Ogarnijcie się. O, przepraszam, znowu jestem głupi. Mam taki odruch. Battle Run. O, fajne, fajne. Welcome to Battle Run. Battle Run. Lubię Battle Runy. Battle, battle. Ojej, nie da się. Some blood on the screen. Oh my god. No. No, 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 no. This is so crazy! <laughs> E, sorry za te piski, no ale no, no to było bardzo emocjonujące, no, no, no. Ojej, sorry, jestem głupi. No to już przejdę do historii. E, dobra, tutaj sobie ustawimy, żeby było ładnie się nagrywało. Shaking camera! Hehe. Mm, break the glass. The glass, dobra. Breaking the glass. I'm breaking. Yeah. What? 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 Eh, eh. Oh, oh, oh. Zepsułem! Jest! Udało mi się, zepsułem! O! Nie, restart. Restart the position of the level. Wow, I'm flying. O, prześwruniemy sobie to. O nie, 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 no. Yeah, survived!
No, nie mogę zapisać replaya niestety, bo nie... Ojej, znowu jestem głupi, no. E, musicie mi przypominać, że ja tego nie robił. E, dobra. Jak teraz to się wszystko nie nagrywa, to ja się wkurzę, ale dobra. O, o, a, my chyba w to już graliśmy? Nie, nie, nie graliśmy. Oj. Nie, mm, widziałem, że mi się trochę nie nagrało, no niestety była przerwa. No ale jeszcze sobie zagram w jednego levela i już kończymy ten odcinek, przykro mi. E, bo już trochę długi, a nie chcę przesadzić. Why did you sleep? What? Because I'm... What? Jezu, co się dzieje? Nie, nie mogę czytać. What the up? What? What? A! Da! Da! Nie, nie mogę. Jeszcze raz. Fajne, fajne. Coś tu się... Why did you sleep with that, Jack? Because... Aha! Rozumiem! Uhu. Uhuhu, ja! Zaczniemy sobie. Aha, dobra. No, no wypadajcie. No, ja z wami. Ja z wami wypadam. Tak, tak, właśnie. O, o, jej, spadamy. Łoś, ła, ła, ła. Ojej, ojej, oho, ła, przepraszam za pisk. No, przepraszam. A, no, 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 no. Nie da się. Porżeczka się nie dostanie na górę, bo Porżeczka był zły. Dobra. No, jeszcze raz, bo mi się spodobało. Obiecuję ostatni raz. E, przewalę sobie klawiaturą. O właśnie, fajnie, wypadłem od razu. No, łamba kamba, no nie. Jest. Yeah! Macie tą butelkę, macie, macie! Yes. Yes, yes. No, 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 no nie. No, no ja... Restart level. It's so, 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 no, no. Je, jej, lecimy! Znowu lecimy! Hu, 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 nie. Wow! Jej, I'm flying! Uh, ała! Oj. Ha, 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 ha. Jej, wygrałem! Ha, ha. No, to koniec tego odcinka. Jeżeli chcecie, to e, możecie e, zasubskrybować e, mój kanał. Jeżeli nie chcecie, to nie subskrybujcie. Możecie minusować, plusować, jak chcecie. Możecie też tworzyć dla mnie poziomy, będę bardzo wdzięczny. Ale jeżeli nie chcecie, to nie. Zostanę sam. Goodbye. Goodbye.